No witajcie kochani. Jesteśmy właśnie sobie tutaj na próbie przed koncertem. Czekamy, czekamy. No ale pan Smolasty nie pojawił się na próbie. Mimo że miał być. No ale chyba pozostaje się przyzwyczaić, bo pierwszy termin teledysku też jakoś nie przyszedł.
Głównie moja chciałem powiedzieć.
Nie wiem, jak zagramy ten koncert.
No ale co, ale a ta ekipa jego?
Także co, kochani, no my się szykujemy, my jesteśmy tutaj gotowi. Także no co, robimy swoje, pracujemy.
Tak zwany sztos.
Pełen pro. No to jeszcze takie ogłoszenie parafialne, duszpasterskie w celu uporządkowania wszystkich informacji. Jutro gram na Roztańczonym Narodowym. Moje wejście jest o 21:50 albo nawet 45. Śpiewam melodię tą. Natomiast no, byliśmy umówieni na próbę, ale jak widzicie, jakby nie ma Smolastego. Więc jeżeli dojdzie do tego występu jutro, no to on będzie później i z tego co wiem, nie jest transmitowany w TVP3, bo cały koncert jest. Także tą piosenkę usłyszycie będąc pod sceną, no i ewentualnie później na Aquarii. No ale tak jak wiemy, bilety się wyprzedały na Aquaria. No wiem, bardzo też chciałam, żebyśmy zaśpiewali to dla wszystkich fanów przed telewizorami. Wiadomo, że nie wszyscy mogą być tam na stadionie, no ale jakby po drugiej stronie nie było chęci bycia na antenie, więc pozostaje uszanować taki wybór, a wszystkich was zaprosić na kolejne koncerty. Dobrze, to ja będę uciekać na te tańce.
Kochani, w takim razie ogłaszam otwarcie klimat.
No.